Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. P O tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden Zmiana zakresu obowiązywania umowy o utworzeniu Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, sporządzonej w Paryżu dnia dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. W imieniu Rzeczypospolitej Polskiej Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej podaje do powszechnej wiadomości. Dokonuje się zmiany zakresu obowiązywania umowy o utworzeniu Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, sporządzonej w Paryżu dnia dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, która polega na punkt pierwszy wprowadzeniu do artykułu jeden tej umowy zmiany przyjętej w uchwale dwieście pięćdziesiąt dziewięć Rady Gubernatorów Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju z dnia osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Myślnik zmiana artykułu jeden umowy o utworzeniu Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju w celu umożliwienia ograniczonego i stopniowego rozszerzenia zakresu geograficznego operacji banku na obszar Afryki Subsaharyjskiej i Iraku. Punkt drugi wprowadzeniu do artykułu punkt drugi tej umowy zmiany przyjętej w uchwale dwieście sześćdziesiąt Rady Gubernatorów Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju z dnia osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Myślnik zmiana artykułu punkt drugi umowy o utworzeniu Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju w celu usunięcia statutowych ograniczeń kapitału dla zwykłych operacji. Przykład Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S. tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden Dziennik Ustaw myślnik cztery myślnik P O S. tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden Dziennik Ustaw myślnik pięć myślnik P O S. tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden Dziennik Ustaw myślnik sześć myślnik P O S. tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden Dziennik Ustaw myślnik siedem myślnik P O S. tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden Dziennik Ustaw myślnik osiem myślnik P O S. tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden Dziennik Ustaw myślnik dziewięć myślnik P O S. tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden Dziennik Ustaw myślnik dziesięć myślnik P O S. tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden Dziennik Ustaw myślnik jedenaście myślnik P O S. tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden na dowód czego wydany został akt niniejszy, opatrzony pieczęcią Rzeczypospolitej Polskiej. Dano w Warszawie, dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Prezes Rady Ministrów, Tusk Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, Aldu Dalos.